Mało osób wie, że kolejowy semafor
Semafor ciągle jeszcze zamknięty.
tak, to charakterystyczne urządzenie wynalazł Polak. Często zapominamy o wielkich polskich wynalazcach dziewiętnastego wieku, także i o tym geniuszu, Janie Józefie Baranowskim, który w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku we Francji postawił pierwszy semafor na trasie Paryż-Rouen, a następnie Paryż-Saint-Germain. Moment później semafory Baranowskiego pojawiły się we Włoszech, w Anglii i na całym kolejowym świecie. Pierwotny semafor Baranowskiego oparty był na chorągiewkach, a potem na specjalnych skrzydłach. To rozwiązanie działa do dziś. Francuska prasa okrzyknęła Jana Józefa Baranowskiego ojcem wynalazczości kolejowej. Baranowski urodził się w rodzinie szlacheckiej w Śmiłowiczach, na dzisiejszej Białorusi, a studiował w Wilnie. Wziął udział w powstaniu listopadowym tysiąc osiemset trzydziestego roku przeciw Rosji i musiał emigrować razem z Mickiewiczem, Słowackim, Norwidem, Chopinem w czymś, co przeszło do historii jako wielka emigracja. Osiadł w Paryżu, gdzie pracował jako kasjer bankowy, a później inspektor rachuby kolei. Wtedy wynalazł system księgowy, który został przyjęty przez całą kolej francuską jako genialny. Po tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku zrezygnował z pracy i poświęcił się całkowicie działalności wynalazczej. I teraz uwaga, Baranowski wynalazł także gazomierz, ręczny kasownik do biletów, maszynę do druku oraz kontroli biletów umożliwiającą druk pięciu tysięcy biletów na godzinę, maszynę do zliczania głosów wyborczych. Ostatnie lata życia spędził w Londynie, gdzie pracował w Towarzystwie Literackim Przyjaciół Polski i opracowywał słowniki. Poliglota, literat, wynalazca, powstaniec i patriota. Odszedł trzydziestego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Dziękuję. Rafał Sosnowski, prezes firmy Sosnowski, dostarczającej eksperckich rozwiązań kolejowych.